Prezentuję gołąbka, bardzo, bardzo ślicznego gołębia. Super ułożony, białe markery, przepięknie umieśniony. Gołąb, który wywodzi się z gołębi Erika Sternbergera, z Tornado, no, rewelacyjnego gołębia, z gołębia Zon 622, czyli z gołębia 622, również rewelacyjnego gołębia, z syna 622 jest, syn 622 jest dziadkiem dla tego gołębia. No i z drugiej strony są gołębie z Barta Gudio, również rewelacyjnego gołębia, oraz no, linia Hurricana 51 z Volmansa. Fajny, naprawdę bardzo fajny gołąb. Przepiękny samczyk. No, bardzo mi się podoba. Upierzony jest niesamowicie, a złożony jeszcze bardziej. Polecam, cudny gołąb.